Siemacie ludzie, z tej strony Jacek Adamkiewicz, dzisiaj w zupełnie nowej miejscówce. Jak widzicie, ten burdel za mną, jestem w trakcie przeprowadzki, ale nie powstrzymuje mnie to, żeby coś nagrać. Także w dzisiejszym odcinku pogadamy o książkach z Gwiezdnych Wojen, w tym tej najlepszej Spotkanie na Mimban. Oczywiście to jest żart, a jeżeli ktoś... Będziemy gadali o rapie, no nie? Cały czas, a jeżeli ktoś zrozumiał ten inside joke, to jest naprawdę dobry, bo to trzeba pewne rzeczy znać. Mniejsza z tym. Gwiezdne Wojny odłóżmy na bok. Uzbierało się trochę tych spraw, przez 10 dni nie nagrywałem. Jest to nowe miejsce, mam nadzieję, że jakoś nie jest jakaś super tragiczna, ponieważ nagrywam to cały czas telefonem. Sprawa numer 1. Było trochę raperów ostatnio w polskiej telewizji, na różnych kanałach. Zacznijmy może od tego, że Abel był pod koniec sierpnia w TVN-ie, a dokładnie to w finałowym odcinku programu Mój Dom Marzeń, czy tam Dom Marzeń, whatever shit, i wykonał razem z Hanną Banaszak remix utworu W moim magicznym domu, zrobionym przez brata Jordacha. Całkiem spoko im to wyszło, wideo jest do sprawdzenia na playerze TVN-u lub też na moim koncie na Vimeo, ponieważ nagrałem telefonem telewizor, także jakoś jest super, ale jeszcze tego nie usunęli, więc możecie ten fragment sprawdzić, gdzieś mam tam linki, także nie wyłączajcie adnotacji, program jest interaktywny, jak to zwykle u mnie bywa, pojawiają się tu gdzieś adnotacje na ekranie, także będziecie je mieli. Prawdopodobnie remix ten będzie można kiedyś usłyszeć jeszcze, tudzież go pobrać, chociaż to wszystko zależy, wiecie, praw autorskich, te sprawy, dogadanie się. Ciekawostki dwie. To był remix u brata Jordacha tego utworu z Ablem, Hanny Banaszak, ale Hanna Banaszak nie jest autorką tego tekstu. Autorką tekstu jest Magdalena Czaplińska, polska poetka. Już ten utwór powstał bodajże w latach 80., także został tylko przez Hannę Banaszak wykonany. Takie małe odstępstwo od tematu. Słyszę tu jakieś dźwięki, szczekające psy, więc jebać szczekające psy. Mam nadzieję, że nie będzie tego mocno słychać na wideo. Ale wracając do tematu. Hanna Banaszak i raperzy. Czy jest to jej pierwsze, że tak powiem, spotkanie z raperem? Nie, ponieważ w roku 2009 na płycie trzeciej i ostatniej do tej pory TPWC wykonała utwór razem z Ponem i Sokołem. Odsłuchu tutaj nie zamieszczę z YouTube'a, ponieważ nie ma tam legalnie wsadzonego tego utworu, więc wrzucę go po prostu z płyty. Posłuchajcie.
Bo trawa zawsze wie o wszystkim, pytaj ją.
Wszyscy się różnimy, wszyscy jesteśmy inni, z tej właśnie przyczyny razem jesteśmy silni. Sami stanowimy drobiny, z niczyjej winy, lecz gdy siły połączymy, lecimy w siłę lawiny, tak tworzymy rodziny, a to rodzi potencjał. Wszyscy z jednej gliny, nie wchodzimy na piedestał. Różne są dziedziny, tak jak różne są teorie. Tyle ile osób, tyle jest tu różnych spojrzeń.
8 września gościem Łukasza Orbitowskiego w TVP Kultura był Słoń w programie Dezerterzy, Dezerterzy Kultury.
Ciekawa rozmowa, polecam ją Wam, oczywiście zostaniecie gdzieś tu link na ekranie. Wiecie, jak to jest, raper idzie do telewizji i jest zrobiony z nim wywiad. Jest bardzo często po prostu średnio albo źle, a tutaj jeszcze mamy TVP Kulturę, program w sumie taki trochę poważny, ale prowadzący Łukasz Orbitowski to pisarz fantasy i pisarz powieści grozy, więc dobrze się złożyło, rozmowa była ciekawa. Pierwsze kilka minut może doprowadzić Was do płaczu ze śmiechu, także naprawdę polecam tą rozmowę. Ciekawy wywiad i fajnie jest, kiedy raperzy trafiają na prowadzącego wywiad, który wie, o co chodzi, nie są traktowani jak debile, jak jakieś takie ciekawostki, zwierzaczki z zoo, które uciekły, zoo, słoń, nomen omen, dobra, mniejsza z tym.
Zakaz pedałowania!
Także jak widzicie, raperzy mogą dobrze wypaść w telewizji, sprawdźcie ten wywiad, bo warto. Kolejny temat, który gdzieś tam się przewinął, film o freestylu, o którym Wam pisałem bodajże na swoim Facebooku. Głupio mi, kiedy moi znajomi freestylują, zrobili film. Oczywiście nie jest to pełny metraż, bardziej to jest taka krótka etiuda. 15-20 minut bodajże, byłem na premierze tutaj w Poznaniu o film o freestylu. Oczywiście jest to beka toczona z tych wszystkich elementów freestylu, które znamy, których lubimy i nie lubimy. Film już jest dostępny na YouTubie, więc dostaniecie oczywiście link. Dostałem propozycję wideorecenzji tego filmu, może się podejmę. Jest tam kilka tekstów, które no, mogą przejść do takiego, że tak powiem, do mowy potocznej. Nie będę ich przytaczał, bo obejrzyjcie to sami, zobaczycie. Dajcie tam im łapkę w górę, bo kręcili ten film bodajże dwa razy. Aktorzy się wykruszali, stawiali się na plan, sami wiecie, no produkcja taka amatorska, takie pospolite ruszenie. Ja miałem między innymi grać w tym filmie. Oczywiście <laughs> właśnie też nie stawiałem się na plan, także no nie zagrałem, z czego bardzo żałuję, bo pamiątka jest świetna. Ja ten film polecam. No i mogę Wam zdradzić, że w tym filmie występuje tak zwany admin strony na Facebooku Głupio mi, kiedy moi znajomi freestylują, więc warto ten film obejrzeć. Może domyślicie się, który z nich jest tym adminem. Ja tożsamości nie zdradzę, ponieważ no, nie mogę, nie wypada mi. A kolejny temat to coveru. Słuchajcie, Matheo, producent muzyczny, znany i lubiany, zrobił cover utworu Aleja Gwiazd wspólnie z Anną Karwan. Ten numer już kiedyś był jakby przez niego, powiedzmy, skowerowany, bardziej zremiksowany na potrzeby KSW, ale teraz na potrzeby legend polskich. Ponownie Matheo wziął na warsztat ten numer, no i wyszedł mu naprawdę numer z mega ogniem, mega pierdolnięciem. Teledysk ukazał się dzisiaj do tego numeru, mówiąc dzisiaj, czyli w piątek, któregoś tam września, nie wiem, który dzisiaj jest, 23. Mogliście kawałek, fragment tego utworu usłyszeć pod koniec Twardowskiego 2.0, Legendy Polskie, polecam, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. Dzisiaj wyszedł klip, który także ma swoją fabułę, jest tam Diablica grana przez Miszą, czyli żonę Człowieka Wargi z dupy. Jest tam także sam Diabeł, którego mogliście widzieć w Twardowskim 2.0. Numer ma naprawdę mocne uderzenie, polecam wam sprawdzić.
Jest to dobry przykład na współpracę półświadka rapowego z tym nierapowym, ponieważ może widzieliście, może nie widzieliście, kilka tygodni temu ukazało się takie enigmatyczne zdjęcie Matheo i Bagińskiego. No ja już zacierałem po prostu ręce jak polscy raperzy na klipach, bo widziałem, że wyjdzie z tego coś dobrego. No i domyślałem się, że chodzi o legendy polskie i naprawdę wyszło to mega na poziomie i mam nadzieję, że ta współpraca będzie trwała, ponieważ legendy polskie to są krótkie metraże, które ukazują się na kanale Allegro. Mieliśmy już Twardowskiego, mieliśmy już Smoka, mamy teraz Twardowskiego 2.0, będzie jeszcze Jaga i będzie jeszcze Bazyliszek i mam nadzieję, że Matheo będzie nadal współpracował z Bagińskim, ponieważ filmy te osiągają całkiem spore wyświetlenia, raczej etiudy filmowe, tudzież krótki metraż, a jeżeli dobrze rozumiem, to przy powodzeniu tych projektów planowany jest film pełnometrażowy, polski film pełnometrażowy w tych klimacie legend polskich, polska fantastyka, polskie sci-fi z efektami specjalnymi od Platige Image, tak to się czyta? Nie wiem, nie znam się. Platige Imagine, Image, kurwa, masz? Tak, więc dobre polskie fantasy może już czai się za rogiem, może z muzyką od Matheo. Także warto to sprawdzać. Ostatni temat, taki najmniej przyjemny. Nie wiem, czy wiecie, czy może nie wiecie, a może przekonaliście się o tym na, że tak powiem, własnej skórze, na własnych uszach. Radio Czwórka zniknęło z eteru. I teraz doprecyzujmy. Nadaje w tej chwili tylko cyfrowo. Możecie sobie kupić taki cyfrowy nadajnik do odbioru tego radia w domu, tudzież w samochodzie. Kosztuje on sporo pieniążków. Pieniążki, jak ja lubię to zdrowienie. Dużo pieniędzy po prostu kosztuje. Nie można go odbierać na takich tradycyjnych radiach. Za to można w internecie nadal. Radio Czwórka nie miało dużego zasięgu. To były raczej promile lub dziesiątki procentów niż nawet procenty, ale było to radio stricte skierowane do młodzieży, czyli czwarty program Polskiego Radia. Radio powstało już w latach 80. Przez lata się zmieniało, było to radio BIS, było to radio Euro, o ile się oczywiście nie mylę. Ale od roku 2010 mogliście znać to Radio Czwórka w takich żółto-czarnych barwach, nadal już zresztą je ma. Pojawiały się tam bardzo często teledyski, utwory i audycje rapowe. Do tej pory Numer Raz i DJ Abdul mają tam swoją audycję, były wywiady, były premiery singli, były premiery płyt czasem nawet, tak? Rozmowy premierowe w związku z ukazywaniem się kolejnych krążków hip-hopowych na polskim rynku. Jakby teraz to i tak marginalne radio zostało zepchnięte z totalnego marginesu, za to powstało jakieś radio informacyjne. Wiecie, to kolejna ofiara dobrej zmiany w Polsce. Troszeczkę szkoda, ale ja nadal polecam słuchać audycji radiowych, rapowych, ponieważ nie ma ich zbyt dużo. Jest Radio Campus, między innymi Radio Czwórka i tamta audycja. Także Hirek Wrona w radiowej Trójce zaprasza nadal raperów. Ostatnio właśnie miałem okazję sprawdzić rozmowę z Kękę u Hirka Wrony w trzecim kanale Polskiego Radia. No wiadomo, że Radio Czwórka nie było jakimś komercyjnym sukcesem, ale miało swoich słuchaczy. Umówmy się tak. Oddawanie tego pasma na jakieś radio informacyjne, do czego jest w takim razie pierwszy program Polskiego Radia? Nie wiem. No ale propaganda musi być pchana, także no niestety ofiary dobrej zmiany.
No i co? To było na tyle. Taki krótki program informacyjny. Nadal sobie spisuję pomysły na kolejne programy, ponieważ mam je cały czas w głowie. Aczkolwiek są one pracochłonne, a uwierzcie mi, nagrywanie iPhone'em nie należy do najprzyjemniejszych, zwłaszcza podczas montowania, ponieważ te pliki QuickTime'owe mają to do siebie, że bardzo tam się rozjeżdża dźwięk z obrazem, więc postaram się jakoś temu zaradzić. Być może będę nagrywał GoPro, a być może będę pożyczał aparat. Who knows, who knows. I jeszcze taka informacja, podam ją tutaj. 6 października będę prowadził na żywo wywiad z Gedzem w Empiku. Będziemy już po premierze Ameby, więc wpadajcie, poznański Empik, Megastore. Subskrybujcie moje wszystkie kanały, Snapchat, tam sobie narzekam i wiecie, co się dzieje u mnie na bieżąco. Instagram, tam wpierdalam różne zdjęcia, Facebook, tam codziennie coś dodaję. I cóż, subskrybujcie ten kanał YouTube'owy. Do zobaczenia. Czołem.